Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Scena druga. Obóz niedaleko Forres. Alarm za sceną. Wchodzą król Duncan, Malcolm, Donalbain, Lennox, służba, spotykają rannego żołnierza.
Król Duncan. Co to za żołnierz? Wnosząc z jego stanu, on nam potrafi świeżą dać wiadomość, jak stoi teraz bój z buntownikami.
Malcolm. To sierżant, który z lwią odwagą walczył, aby mię wyrwać z rąk nieprzyjaciela. Witaj, kolego. Opowiedz królowi, jak się ważyły losy wojujących, kiedy plac bitwy ranny opuszczałeś.
Żołnierz. Zwycięstwo królu wahało się jeszcze, armie podobne dwom były pływakom, co się chwytając śmiertelnym uściskiem, daremnią całą sztuki swojej biegłość. Srogi MacDonald, wart być buntownikiem, tak wszystkie ludzkiej natury sprosności do jego podłej zleciały się duszy. Przyzwał do siebie z zachodnich wysp Kernów i Gallowglassów, a zmienna fortuna do buntownika uśmiechać się zdała, jakby chcąc jego nałożnicą zostać. Wszystko daremno, bo Makbet waleczny, nikt na tę nazwę lepiej nie zasłużył, gardząc fortuną, zdobytym orężem, który się dymił krwią nieprzyjaciela, chwały kochanek do tego nędznika drogę wyrąbał, nie ścisnął mu ręki, ni go pożegnał, dopóki mu wprzódy czaszki po samą nie rozpłatał szczękę. Głowy na naszych nie zawiesił blankach.
Król Duncan. Dzielny szlachcicu, waleczny kuzynie.
Żołnierz. Jak nieraz z strony, z której wstaje słońce, wybiega chmura gromami brzemienna, tak nam ze źródła spodziewanych zwycięstw niebezpieczeństwo wytrysnęło nowe. Słuchaj mnie tylko, królu Szkocji, słuchaj! Zaledwo męstwem wsparta sprawiedliwość z placu potyczki zniosła Kernów śmiecie, gdy król norweski, który na nas czyhał, ze świeżym zastępem, z wyostrzoną bronią rozpoczął atak.
Król Duncan. Czy to nie strwożyło mych wodzów dzielnych Macbeta i Banka?
O tak, jak stado wróbli trwoży orła albo lwa zając, by prawdę powiedzieć, byli jak działa podwójnie nabite, tak swoje krwawe ciosy podwoili, jakby się chcieli kąpać w krwi dymiącej lub jaką drugą uwiecznić Golgotę, lecz rany moje wołają o pomoc.
Król Duncan.
Słowa ci twoje jak rany przystoją. W obu zarówno jasny świeci honor. Więc go bez zwłoki wiedźcie do doktora.
Wyprowadzają żołnierza, wchodzi Ross.
Kto się tam zbliża?
Malcolm. Ross, nasz tan waleczny.
Lennox. Jaki w źrenicach jego pośpiech widać. Twarz to człowieka, który wiadomości przynosi dziwne.
Ross. Boże, strzeż nam króla.
Król Duncan. Waleczny Tanie, skąd do nas przybywasz?
Ross. Z Fife, wielki królu, gdzie norweska flaga miotana wichrem mrozi naszych serca. Sam król norweski z niezliczoną armią przez niewiernego popierany zdrajcę Tana Kawdoru bój rozpoczął straszny. Lecz nasz waleczny Belony małżonek, zbrojny odwagą, stanął z nim się mierzyć ramię na ramię, szabla przeciw szabli i dziką jego poskromił odwagę. Zwycięstwo przy nas!
Król Duncan. O, szczęście bez granic!
Ross. Sveno, norweski król, błaga o pokój. Zanim otrzymał od nas przyzwolenie, aby pogrzebał swych poległych trupy, na Kolumbana świętego wprzód wyspie dziesięć tysięcy talarów nam spłacił.
Król Duncan. Tan nas Kawdoru drugi raz nie zdradzi. Idź, niech natychmiast głowa jego spadnie, a pozdrów jego tytułem Makbeta.
Ross. Spełni się wola króla mego pana.
Król Duncan. Co Kawdor przegrał, Makbeta wygrana.
Wychodzą.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.